Dzień dobry, dzień dobry kochane bliźnięta. Z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na horoskop na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować, tak? To jest horoskop <clears throat> ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką dla Was. Jeżeli ktoś chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie się zapoznać z rodzajami wróżb i cennikiem. I jeżeli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę i dostaniecie przekierowanie na kalendarz. Tam powinny Wam się wyświetlić w danym dniu wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień już jest zajęty i musicie przejść do następnego dnia, tak? Ym, I tak do skutku, tak? Dopóki Wam się te godziny nie pojawią. I słuchajcie, czas, ja funkcjonuję według polskiej strefy czasowej, tak? Także jeżeli dzwonicie z innego kraju, z innego kontynentu, to musicie sobie ten y, czas przeliczyć, tak? Y, no i co tutaj jeszcze? Ja z kolei dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za to, że jesteście ze mną, y, że tutaj razem się łączymy i oczywiście osoby, które mnie oglądają, a nie zasubskrybowały mojego kanału, bardzo gorąco zachęcam. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. I przypominam, że filmy teraz są nagrywane według kolejności takiej, jak Wy jesteście aktywni, tak? Także tutaj zależy to od udostępniania, od subskrypcji, od komentarzy, od lajków, tak? Także tutaj ten Wasz udział tutaj się tak udziela. No dobra, słuchajcie kochani, nie będę przedłużać, jedziemy z koksem. Zobaczmy, co tutaj u bliźniąt w finansach. Bliźnięta finanse. Już patrzymy, kochani, co tutaj u Was w finansach na wrzesień. Król y, kielichów, cesarzowa, uważajcie, płodność, więc może tutaj ktoś zasiać, że tak powiem, albo to może być taki projekt piękny, ale może też się pojawić ciąża również, tak? Także tu, no i rozdarcie, nie wiem, albo dzięki tej osobie uleczacie rany, ja tu dociągnę, bo nie zaniepokoiło mnie, albo tu po prostu rozdarcie jeszcze przez kogoś. Jeszcze jest król mieczy, więc tu nie wiem, macie ogromny potencjał, być może nie wierzycie w to i tutaj ktoś może Was też atakować. Ja tu dociągnę karty, żeby nie było niedomówień. Może to być uleczanie ran po prostu, tak? Bo magik tworzy, tu płodność jest, więc, więc nie wiem, z czym tutaj przeżywacie jakieś rozczarowanie. No ale dociągniemy, żeby nie zostawiać Was tutaj w takiej niepewności. Wy nie możecie się tutaj bronić, wy musicie pójść naprzód, tak? No i królowa kielichów, słuchajcie, tu naprawdę też może być albo para, tak? Dobrana pra, para, gdzie kobieta zachodzi w ciążę, no i są zmiany, ym, zmiany takie, że no, musi zmienić tryb życia, pracę i tak dalej, więc tu może być też takie rozdarcie z powodu tego, że no takie ym, nagłe zmiany są, tak? I y, no trzeba się otworzyć na te zmiany. Musicie się otworzyć na te zmiany, tak? Y, tutaj jest wiele rzeczy do wyboru, te, te, ten wybór kielicha, tak? Czyli tutaj też marzenia. Macie okazję spełniać te marzenia, albo będziecie coś tworzyć, macie się nie poddawać, czyli tutaj iść do przodu, nawet jak będą jak, jakieś sytuacje, które będą pod górkę, wy macie się nie poddawać. Wy macie słuchać intuicji, słuchajcie, no macie iść ku temu, by realizować ten projekt, czyli tutaj y, uwierzyć w to, że wam się wszystko uda i się uda, słuchajcie, się uda, więc, więc y, tu jest ten paź, który wychodzi, tak, na materii, czyli ten projekt wyjdzie, nawet jak będą potknięcia, nawet jak ktoś tutaj może wam utrudniać też, za, mm, zazdrościć również, tak, więc tutaj nie przejmować się, tylko pójść do przodu. Może tutaj też chodzi o to, że może przeżyjecie rozczarowanie odnośnie sprawiedliwości, tak, bo tutaj y, król mieczy mówi o, może to być sędzia, lekarz, nie wiadomo o co tutaj dokładnie chodzi, y, ale y, to również może być tak, że ktoś może wam w sprawie tej działalności, tak, tego co będziecie tworzyć, y, zwraca uwagę na dokumenty i to was będzie po prostu opóźniało, powstrzymywało, ale wy się macie nie przejmować, wy macie iść w to, wy macie iść i się nie poddawać, chociaż będzie trudno, no ale efektem jest ten paś, paś kielichów, czyli to robicie to, co kochacie i to jest piękne, czyli działać, działać i jeszcze raz działać, nie poddawać się. No dobra, bliźnięta, zobaczymy, co tutaj w uczuciach, czy to faktycznie chodzi o sytuację rodzinną, czy to chodzi o jakiś projekt, który piękny będziecie tworzyć. Już patrzymy. Już patrzymy, kochani, co tutaj się będzie działo. Już patrzymy. Bliźnięta. Uczucia. Jakieś zakończenie i jest Królowa Pentakli, czyli coś mm, najgorsze już minęło, słuchajcie. I wy tutaj, no paź kielichów, czyli może chodzić właśnie o, o to dziecko, o ten projekt. Ym, trochę przemyśleń też, tak? Czyli tutaj no taki pustelnik, który ma światełko w sobie.
Ale od czegoś odejście. Być może tu chodzi o odejście od samotności, słuchajcie. No ale zaraz dociągniemy, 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 bo tu najgorsze już minęło, więc tu może chodzić właśnie o tą samotność, tak? Że wy już tak jakby kończycie pewien etap w swoim życiu i wchodzicie w nowy. No ale zobaczymy. Zobaczymy. Musicie może to serduszko swoje wewnętrzne otworzyć, tak, na te uczucia, bo tu może poprzez te przejścia, bo było tu bardzo ciężko, było trudno, no tak jakby ciężko Wam się otworzyć na związek, bo się boicie, że, że znowu będzie powtórka z rozrywki, będziecie cierpieć. No ale zobaczymy, zobaczymy, co tutaj nam karty dopowiedzą w bliźniętach uczucia. No czas regeneracji. No i dzięki temu tak jakby obrastacie w siłę, ale jednocześnie macie zachować umiar między korzystaniem z życia, a no taki po prostu rozsądek również, tak? No ale słuchajcie, sprawy sercowe pójdą do przodu i będzie to, zakończy się sukcesem. Czyli tak jak powiedziałam, odejście od, od tej samotności. No pojawia się tutaj król, król buław, namiętny mężczyzna. Namiętny mężczyzna, który tutaj będzie Was zdobywać, będzie tu dużo pisał, będzie być może Was odwiedzał. Uważajcie też na plotki, ale tym, tymi plotkami się nie przejmujcie, tak? Czyli tutaj dużo będzie się działo. Dużo się będzie działo. No i słuchajcie, macie piękne dwa kielichy, dociągnęłam. Czyli tu jest ewidentnie, drogie bliźnięta, odejście od samotności. Spotykacie po prostu taką piękną duszę, z którą się połączycie. I to być może właśnie chodzi o to, że albo będzie ten paź kielichów, czyli owocem waszego uczucia może być dziecko, ale również możecie się spotkać w pracy, tak, z tą osobą i tutaj możecie coś pięknego tworzyć, tak, i, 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 i no, stworzyć, nie wiem, książkę, napisać jakąś piosenkę, czy sztukę, czy no, firmę, po prostu firmę, tak, więc tutaj bliźnięta działać, uleczycie serce, uleczycie, uleczycie tą samotność, będzie pięknie. No dobra, zobaczymy, co tutaj w energiach ogólnych i zdrowiu, na co powinniście zwrócić uwagę, bliźnięta. Już patrzymy. E, zakończenie, zobaczymy czego. Mm, zakończenie i wejście w nowy etap, czyli transformacja, przemiana, przemiana, ogromna przemiana. I słuchajcie, słoneczko, uważajcie też w zdrowiu, na splot słoneczny. Wy powinniście pomedytować, pokochać też może siebie, wewnętrzne dziecko, tak? Tutaj jest taka miłość, dajcie sobie to światełko. No bo wy się wypalacie energetycznie, tak? Czyli tutaj e, huśtawka nastrojów, słuchajcie, stresy, ogromne stresy.
Kluczem do waszego szczęścia jesteście wy, więc tutaj jest praca z samym sobą. Zobaczcie. Praca z samym sobą, żeby się po prostu nie wypalać. Nie karmijcie się tymi negatywnymi energiami, starajcie się być w wysokich wibracjach, wtedy to wszystko będzie się zmieniało. Czyli klucz, kluczem do waszego szczęścia jesteście wy. To, co ja powiedziałam, takie karty wyjęłam. Więc kochani, medytacja, pokochanie, wejście w głąb siebie, transformacja, by to światełko się zapaliło, by nie wypalać się energetycznie. Kluczem do waszego szczęścia jesteście wy sami. Jeśli chodzi ogólnie o zdrowie fizyczne, jeśli chodzi o wasze ciało, no to może być też stres związany z zajściem w ciążę, też, też tak może być, tak? Więc tutaj też, no jeżeli jest nieplanowana ciąża, no i nagły taki wypadek, no to zestresowanie, ojejku, co to teraz będzie, tak? Też tak może być. Albo ten stres związany z pracą, związany z, z tym, nad czym pracujecie, czyli tak jak powiedziałam, bo tam były też trzy miecze, czyli to nie będzie łatwe, ale to będzie uleczanie, to, to będzie też coś, co was ogromnie czegoś nauczy, to jest waszym przeznaczeniem, wy będziecie wzrastać duchowo, tak? Czyli tutaj wasza dusza wzrośnie. Um, może też chodzi o oczyszczenie, słuchajcie, czyli tutaj wykąpcie się w soli, yy, oczyśćcie chałupę, tak? Czyli tutaj po prostu na to zwróćcie uwagę. Zwróćcie również uwagę na oczy, na skórę, tak? Bo tu mogą być jakieś alergie, mogą się pojawić jakieś pasożyty również, tak? Uważajcie, żeby jakiś kleszcz was nie użarł po prostu. No i oświetlenie. Zwróćcie uwagę, w jakim oświetleniu tutaj przebywacie. Może być problem z dostawą prądu również. Albo chodzi o waszą energię, że wy po prostu, może wasza energia tutaj spadać. No i tak jak powiedziałam, spadek żelaza też, tak, czyli suplementy diety. Zadbajcie o swoje ciało, zróbcie sobie jakąś metamorfozę, pójdźcie do spa, do fryzjera, na basen, gdziekolwiek, na siłownię, zróbcie sobie coś albo kupcie sobie po prostu coś, nawet jeżeli coś stracicie, jak, jakieś pieniądze, bo tak, bo myszy też czasem mówią o stracie, ale czasem jak coś stracimy, zamykamy jakiś etap i otwieramy coś nowego, czyli tutaj też ta strata może wywołać coś, co, co, co pozwoli Wam się otworzyć na coś nowego. Także taka ogromna metamorfoza i przemiana, transformacja, kochani. No dobra, zobaczymy, co nam karty rady powiedzą dla bliźniąt. Karty rady, bliźnięta na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pobaw się z dzieckiem. Dziecko to twój najwspanialszy nauczyciel, czyli ta beztroska. Może wy musicie w sobie zauważyć tą beztroskę. Słuchajcie, po raz kolejny to dziecko się powtarza, tak? Czyli tutaj jest coś na rzeczy. Coś jest na rzeczy, być może właśnie chodzi o to danie sobie miłości samemu sobie, tak? Żeby się wsłuchać w swoje wnętrze, czego wy chcecie, co wy chcecie robić w przyszłości. I tutaj takie, takie karty. No i druga karta mi wypadła.
Słuchaj innych, ale również rób swoje, tak? Czyli tutaj spełniaj te swoje marzenia, słuchaj innych, bo może ktoś ma jakąś, może spojrzeć na, na tą daną sytuację z innej perspektywy, może Wam ktoś coś podpowiedzieć, tak? Niemniej pamiętajcie, że zawsze słuchamy swojego, swojego serca, swojej intuicji. To jest najważniejsze. Moi kochani, to by było na tyle. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście ja zachęcam do łapek w górę, do komentarzy. Dajcie znać, z kim film rezonuje. I yy, nie zapomnijcie też zasubskrybować kanału i wcisnąć dzwoneczka. E, przypominam, że kolejność filmów jest nagrywana według Waszej aktywności. Jeżeli wyjeżdżacie na urlop, na wczasy, to życzę Wam udanego wypoczynku, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń, zdrowia duchowego, jak i fizycznego, no i wszystkiego tego, co sobie wymarzycie. Ściskam Was cieplutko, buziole, papa, do następnego razu.